Burmistrzu, jakie działania zostały podjęte tutaj w miejscu, gdzie wystąpił ten pożar? Jaka pomoc została tutaj udzielona?
Przede wszystkim ja myślę, że oglądając to, co się stało, jesteśmy w szoku. Budynek praktycznie w centrum miasta. Nie wiemy jeszcze, z jakiego powodu i co było przyczyną tego pożaru, ale poszkodowanych osób również wśród służb ratowniczych jest dużo. Natomiast z ramienia Urzędu Miejskiego objęliśmy wszystkie rodziny pomocą. Działają w tej chwili służby. Mamy zapewnione osoby, które będą potrzebowały zmiany miejsca zamieszkania, mają zapewnione od dnia dzisiejszego lokum. Natomiast inna pomoc będzie już udzielana od dnia jutrzejszego, łącznie z pomocą w sprzątaniu po tym pożarze.